Jeszcze raz, do mnie po, jeszcze nie będę cicho. Nie be, o, i, o, i, o, o, o. I, u, u, o, o. O, i mi wróciło wszystko teraz. Mi wróciło wszystko sprzed ciąży teraz. I ja się będę kłóciła, kiedy będę chciała ja. Ty mi nie będziesz mówił, kiedy ja się mogę kłócić, kiedy ja się nie mogę kłócić. Bo jest druga, trzecia, w pół do czwartej, za piętnaście, piąta, szósta, dwadzieścia pięć, dziewiąta, szesnaście, siedemnasta, piętnaście i dziewiętnasta, dwadzieścia pięć. Się będę kłóciła, kiedy będę chciała. Ta. I rozumiesz to, rozumiesz to, rozumiesz to? Z Baśki, z Dyśki, z Baśki. Jeszcze raz, do mnie po, jeszcze nie będę cicho. Nie be, o, i, o, i, o, o, o. I, u, u, o, o. O, i mi wróciło wszystko teraz. Mi wróciło wszystko sprzed ciąży teraz. I ja się będę kłóciła, kiedy będę chciała ja. Ty mi nie będziesz mówił, kiedy ja się mogę kłócić, kiedy ja się nie mogę kłócić. Bo jest druga, trzecia, w pół do czwartej, za piętnaście, piąta, szósta.